Cześć wszystkim, jedziemy dzisiaj na drugą trasę, tutaj w koło Zduńskiej Woli. No i zaczynam z Izabelowa, chociaż warunki są <laughs> trudne, jest mocny wiatr. I właśnie skręcam tutaj w lewo za wiaduktem, żeby rozpocząć. A dalej to zobaczycie. Pewnie nie będzie za dużo słychać, no bo ten wiatr to ja sam nic nie słyszę w uszach, a co dopiero na kamerce, ale może, może nie będzie tak źle. I tutaj taka fajna droga wzdłuż toru. Ona ciągnie się aż do Andrzejowa. No jest dużo błota. Zazwyczaj głębokie kolejny przez ciągnikiem wyjeżdżone. No i zobaczymy, co będzie dalej, bo na razie ten wiatr mnie zachęca, ale specjalnie wyjechałem przed ósmą, bo później ma być jeszcze gorzej. Zobaczymy. Tutaj jest skrzyżowanie. W lewo dojeżdża się do tej drogi wojewódzkiej głównej, trasy na Sieradz, w prawo na Izabelów. Więc jak ktoś by chciał pominąć sobie tamten odcinek, który jechałem, to można sobie zacząć stąd. I tutaj zaczyna się fajny fragment tej, tej drogi, bo tutaj są pola uprawne, jest bardzo dużo takich ogromnych kałuż. Jeśli napada, są dziury, a woda stoi. No i trzeba uważać, żeby się w nią nie przewrócić. Bo z omijaniem nie ma problemu, ale zawsze gdzieś koło może się ślizgnąć. <laughs> No i wtedy, bo wtedy może już nie być tak fajnie. Wiaterek trochę przeszkadza. Chociaż chyba nie jest aż tak źle jeszcze.
Piękna droga tutaj mnie przywitała. O, jak tu mokro. Ale widzę, że ktoś już tutaj rowerkiem jechał. Czasem dobrze jest korzystać z takich śladów wyjeżdżonych, ale czasem jak jest takie błoto i ktoś tutaj też walczy o życie, to wjechanie w takie ślady a może się skończyć glebą szybszą niż nam się to wydaje. Dlatego ja staram się takie ślady omijać. Ej, patrzcie, ja tam się nie znam ogólnie na tym, ale jest połowa lutego i są bazie. Czy to normalne jest? Wychodzą dopiero, ale chyba za wcześnie trochę. Pogoda sprzyja pewnie.
No cały czas słychać, jak tutaj gałęzie trzaskają w lesie. Ale nic nie spadło mi na głowę na szczęście. Poza tym mam kask, pamiętajcie, żeby jeździć w kasku. To nic wam się nie stanie. <laughs> Okej, dojechałem do na parking. Tutaj ten zakochany, czy jak to tam się zwie. No dobra, fajnie udało się przejechać prawie czterdzieści kilometrów, dojadę do domu, to będzie akurat. No wiatr przeszkadzał mocno, porywy dosyć silne. Także polecam tutaj sobie pojeździć, nawet te czterdzieści kilometrów zrobić w normalny dzień latem. Bo tutaj ta trasa, którą zrobiłem, jest naprawdę całkiem przyjemna. Nie trzeba daleko od Zduńskiej Woli odjeżdżać. Także do następnego, cześć.